Akwenie, czyli fale duże, są deski i jak na przykład i na jakich deskach to na kajcie się pływa na takich dużych falach?
Na przykład morze, tam, tam.
Nie wolno.
Ale jakoś by można było na przykład.
Siadła bateria w takich momentach, proszę cię, nagrywaj.
Inaczej, powiedz mi.
Załóżmy, że można i na jakiej desce już pływał wtedy?
No tej... E...
Jednokierunkowej.
No, no właśnie.
Ale jakiej?
To wiemy, no.
Mamy już dwie, dwa rodzaje tych jednokierunkowych.
Dobra, jesteś dobry z angielskiego?
Nie.
Jak jest fala po angielsku?
Dobra, e, no.
No.
No powiedz, no powiedz, no powiedz, jak jest fala? Nikt tego nie wie.
Nie pamiętam.
<laughs> To było być w wojsku, prawda?
No.
No. Wave, tak?
Tam różne fale się przechodziło.
Oj, to.
Deska wave'owa. Do pływania na falach, tak?
Bywa.
Ma zagięty dziób.
Mm.
Na początku, tak?
O tym.
Miałeś pokazywaną tę deskę tutaj, w tym miejscu tydzień temu.
No, pamiętam tego.
A no była przecież!
A no gdzieś ją widziałem!
Była, wiemy.
A jakaś jeszcze omówiono deskę, na przykład, której na falach się nie pływa, też jest jednokierunkową. Żeby pływać...
Mutant.
No, też.
Co to jest mutant?
Mutant, mutant.
Taki sup, ale do kajta.
A.
Nie no.
No nie mutant, oprócz mutanta jeszcze.
Ma dłuższe finy, też nie takie dłuższe.
I dzisiaj na niej pływali.
My pływaliśmy?
Na dużych...
Nie, wy nie pływaliście.
Nie, nie pływaliście.
<laughs> Na dużych, na dużych latawcach.
Ale pływaliśmy motorówką i widzieliśmy, jak oni pływali.
A, ten taki z wielką taką.
No to co taką wielką.
No to jest ta jedna kierunkowa, tylko nie wiem, jak to się nazywa.
A do czego ona jest używana?
No.
Do pływania.
Oprócz takiego pływania prawo-lewo, do
Wykon... Halsowania? Nie wiem. Hals...
Też. Można się hasować.
O.
Można się pływać.
Można.
Do lansowania.
Też.
Na przykład.
lansowania również można.
Z tego dużo deską się postoi.
No.
Rejsowa, tak?
Rejsowa.
Do, nie do rejsów oczywiście, tylko do ścigania się. To też z angielskiego.
Dobrze.
Nie, naprawdę.
Mamy dwa plusy, ja tak bym powiedział, no.
Takie bardzo...
Tak? To za późno.
Jeszcze jedno pytanie, ja bym zaciągnął to, bo to jest takie dwa z plusem.
Ciągnij. Jak lubisz, to ciągnij.
Studenckie dwa z plusem.
I co, jeszcze jedno pytanie, czy już nie?
Długie.
Tak, zadajmy.
Tak, dodatkowe, pomocnicze.
To jest jakieś może proste.
Dobra.
Dobrze, no to daj najprostsze pytanie.
Uwaga,
Do czego służy latawiec?
Żeby lepszy głos.
Do pływania.
Nie.
No.
Deska służy do pływania. No, minus i ucieka.
Ale bez... A ty z latawcem też można bez deski.
Jak?
Jak robisz ósemkę?
Przecież latawiec nie pływa.
Ale ty możesz popłyniesz z tym. Z latawcem.
Ja popłynę za to.
I też można z...
Ale ja pytam się, do czego służy latawiec.
No.
Do, do...
Jaka jest jego funkcja właśnie, no?
Co się dzieje?
No, dzięki niemu możemy popłynąć.
Dzięki niemu możemy popłynąć, tak.
O, to jest łatwiejsze, o, to jest lepsza odpowiedź. Dobrze, brawo, dziękujemy.
Jeżeli lata, tak. Tak.
Uciekaj.
Było ciężko, naprawdę, teraz wiemy, jak czują się wykładowcy.
Tam było ciężko bez
No z anatomii.
Kolejna, kolejna chętna, Paweł, osoba.
A, to Paweł to moja grupa. Jakieś proste pytanie mu zadajmy, dobrze?
Karolka nie ma. Każda Karolka nie ma.
To nie jest lista życzeń.
Naprawdę? Proste, żeby wiadomo, że jakaś tam grupa jest bardziej zaawansowana, mniej zaawansowana, żeby jakoś sobie radził. Efekt Venturiego. Co to jest?
No, że jak wiatr przypływa przez zwężenie, to przyspiesza.
Tak jest.
Co?
No, gdzieś
Tak jest.
Czyli mamy jeden budynek, drugi.
tam było. Było.
Gdzie ty?
My nie mieliśmy.
Wytłumacz, tak, wytłumacz wszystkim, co to jest
Mamy...
Mieliśmy
Oj.
No.
Jeśli na przykład mamy dwie góry, to w miejscu pomiędzy nimi wiatr będzie szybszy.
Niż tam dalej na przykład, będzie po prostu przyspieszał. To już robi się dysza wietrzna.
To w praktyce.
Taka jak w suszarce macie, nie? Dziewczyny, taki dyfuzor i tam się po prostu...
A rzeczywiście jest ta końcóweczka taka, nie? Że...
Tak. Żeby zwiększa się szybkość tego.
Można do kobiet
No i się zaczęło.
Bardzo dobrze. Plusik.
Ale ta, tak jak ja to nikt nie
Kolejne nie za łatwe pytanie.
Co, ręki mnie kiedyś ukryć,
Eee, Hanys, może jakieś Takie nie za łatwe trudniejsze.
Takie nie za łatwe?
Paweł jest sprytny.
To czym jest, czym jest kite loop? Tłumacz nam. Kite loop.
A ty?
No, robiłeś, a pytałeś to wczoraj przecież na filmie.
No, oglądaliśmy
Kite loopy, backrolle.
No chyba chodzi o to, że jakby latawcem zakręcasz takie pełne kółko w powietrzu.
Tak, tak,
Świat wiele nie
Wreszcie, wreszcie ktoś, kto sprostał.
Karolek nie wiedział.
Karolek nie wiedział.
Co to jest Karolek?
To jest taki.
Ten kolega.
Człowiek legenda.
A, ten, a, ten z mojej grupy.
Dobrze, powiedz nam, ilu linkowe mogą być latawce?
No generalnie są czterolinkowe, w sensie dwa, dwie te sterujące i dwie nośne.
Tak.
Ale na przykład norfy chyba są pięciolinkowe, nie? Tak?
Niektóre są.
Tak.
No nie tylko norfy.
Niektóre są. A czy może być oprócz e, e, pięciu i jeszcze inne, oprócz mogą być więcej lupmniej linek?
Jaki jeszcze? Jaki
To sześć albo trzy?
Latawce, generalnie latawce.
No nie wiem, pewnie mogą być, ale są mniej popularne.
No to jak myślisz, ilu, ilu mogą być linkowe jeszcze? Zresztą w miejscu trzymać.
Trzymałeś w ręku.
Aha, no dwulinkowy trenażer.
No właśnie. Dwulinkowy, tak?
No tak.
No dobra. Okej.
Dobrze, Paweł jakoś szybko, jakoś szybko poszedł, naprawdę.
Zaliczone,
Można.
Widzisz, Patryk, jak łatwo można
No ale nie wiem.
Kolejna osoba, prosimy.
Lekko mu poszło.
No może dziewczyna to jest jakaś.
Dla odmiany.
Tak.
Julia, dawaj.
Martyna, idź.
On na który raz już zdaje?
Nie pytaj.
I za każdym razem ciężko idzie.
Zobaczcie, została na drugi obóz.
Karnie
Za karę.
Nie zdała ostatnio.
Od czerwca tu siedzi.
Mm. Dobra, Julka, to już mówiliśmy o tych deskach. Po co jest deska rejsowa?
Deska rejsowa.
No bo pomyśleli, że tu mamy twin tipy, w których pływamy, ale nie mamy żadnych desek rejsowych, ale po co na tych deskach rejsowych pływają?
I kto?
I kto?
I dlaczego na nich pływają? I to w ogóle, czy, to, czy, i, to, i w ogóle, czy to, i to mi się to podoba?
Dlaczego, i dlaczego właśnie na nich?
Się pytam.
Nam się nie podoba.
Julka, ja się pytam, czy to mi się może podobać? Ale odpowiedz.
No jak pływają, no to chyba im się podoba.
Może, może im się podobać.
Może.
No dobrze, ale to
O, o, to ja mam
To do,
dlaczego pływają?
jeszcze...
to do sedna.
Y...
Dobra, to ja będę myślę, że do tego.
Opisz tą deskę, jak mniej więcej ona mogłaby wyglądać, jakbyś ją miała.
Pokrótce było już.
Znaczy się, no ona jest jednokierunkowa, tak?
Tak.
Ma dłuższe finy.
Tak jest, zgadza się.
Tak.
Tak jest.
Ym, I z tyłu jakby.
Gdzie ma te finy?
Na rufie.
Na rufie, wtedy rozróżniamy już, tak?
Na rufie, tak, na rufie.
Rufa dziób.
No.
Dobra.
Ym, no i ona jest wyporna.
No.
Dobra. A dzięki tym długim finom, co, co jest łatwiejsze?
Ma... Co ona może mo...
Co, co może robić? Łat, łatwiej niż jest.
Lepiej niż Twin Tip na przykład.
Halsować się lepiej?
No brawo, możesz lepiej halsować, przez to, że ma większe...
Kto używa desek rejsowych? W sensie już tak.
Mm. No.
Rejs, no.
No bo pewnie do ścigania się, tak?
Rejsowy. No tak. Na...
Dobrze. Nie do rejsów.
Dobrze.
Dobra, a czy mamy jakieś osiągnięcia w świecie
O kurde.
O Jezu.
w tym temacie?
Orka udostępnia.
To udostępnia. Bądźcie czujni.
Widziałem się. Masz telefon? Masz fejsa?
Kurczę, ja w ogóle nie wchodziłem na to.
Ja coś. Ale, ale było coś. Ja, ale widziałam coś.
A jest takiego?
Czekaj. Jakieś...
Na o. Gość.
Orlikowski.
A.
No nie, jeszcze w zasadzie.
Ale był blisko, miał latawiec do rejsu.
Najlepszy.
Tylko deski nie kupił.
Nie chodzi mi o najnowsze, tylko czy w ogóle y, jakiś
Deskę oglądam.
Ale sprzedał go, przecież na tym nie będzie pływał.
prezentujemy taki poziom światowy, czy w ogóle jesteśmy beznadziejni i daleko w tyle jak w piłce nożnej?
Jak padło to pytanie, no to chyba prezentujemy jakiś poziom, tak?
No.
No jak myślisz, jak,
Tak jak w piłce nożnej.
Konkretnie.
jak wysoki?
Tak jak w piłce nożnej.
Dobra, w pierwszej dziesiątce, które miejsce?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Ym, w pierwszej dziesiątce?
Tak.
Ale nie mówię, znaczy dobra, ostatnie założę, dobra.
No już za późno, ale dobra. Ostatnie, no. Wczorajsze. <laughs>
Siódme?
Dwa wyścigi.
O, blisko.
Czwarte.
Szóste? Dobra, nie.
A w, a w konkurencji
Czwarte, ale mieliśmy
Czwarte.
freestyle kobiet?
mistrza, mistrza świata, tak?
A.
Tomka Janiaka.
A w konkurencji freestyle?
O, tu był, pompował latawiec sobie takim
Niestety już spada.
Ale czekaj, ale on ten, ale on walczy coś tam jeszcze?
pompką.
Teraz nie, jest na trzynastym po tych y, wczorajszych.
A z ciekawości...
Ale Błażej Ożóg jest teraz na czwartym miejscu, młody chłopak.
A właśnie Błażej ten ożóg, co nie? On nam też walczył trochę, co?
<laughs> A w konkurencji freestylu kobiet, którzy jesteśmy?
I...
Nie mam pojęcia.
Pierwsi.
Pierwsi.
Pierwsi?
Ale w rejsie jest też y, Aga Grzymska, która też jest tam jakoś w dziesiątce.
A.
Aga.
Aga, Aga, to zapamiętałaś, co?
A.
<laughs>
Dobrze, mamy jednego plusa z tego co widzę.
Można w dziesiątce, ale Aga.
Mamy.
Dobrze, Julia. Ile razy się splątałaś na zatoce?
Raz.
Raz się splątałaś.
Jak było?
Ile razy sprzątał się Karolek? <laughs>
Dobrze.
Co zajęcia?
I z kim?
Dobrze, czyli tak, splątałaś się, tak?
Tak.
Więc co robimy, jak już się na przykład w latawce splączą, tak? Cały opis nam aż do momentu, kiedy wrócisz do przyczepy i będziesz
Płakać.
No więc najpierw, jak jeszcze jesteśmy na wodzie i te latawce są splątane, no to...
Wysłuchiwała mnie.
<laughs>
z własne... Julia mówi z własnego doświadczenia.
Tak, najpierw trzeba zrywkę puścić, tak?
Zrywkę puścić.
Tak.
I to spadają wtedy te latawce i to trzeba je
Zebrać do kupy.
Zebrać do kupy, odpiąć i zawieźć, zanieść na brzeg, a potem przez parę godzin rozplątywać linki.
Właśnie.
<laughs> To jest ten kluczowy element.
Tak
A z kim się splątałeś ostatnio?
Um, z Szymonem.
Kim jest dla ciebie Szymon?
Czy on jest blisko dla ciebie osobą?
Nie, nie jesteście spokrewnieni, no dobra.
Że tak się z nim plączesz?
Autorytetem.
O,
O,
Martyna plus.
Martynie plusik od razu.
Martyna, będziesz następna.
Martyna, nie masz ode mnie pytania.
Dobrze, Julia, czyli tak, system, tak.
Jak się splączemy, to nie ma szans, żeby to na wodzie jakoś ogarnąć.
Tak.
A, no jak szybko wpniecie system, no to wszystko spada, przechodzisz przez jego linki, on przez twoje.
Aha, i nie zrobi pętelek, tak?
I jeżeli wieje
Jest taka
No,
dosyć lekki wiatr, tak? Jeżeli jest tak jak ostatnio, to nie warto, bo jeszcze gorzej
Jak jest mocno, że przecież, że jak przeciął, ona miała na przykład pięciometrowy, ja miałem jedenaście i przeciął przez moje linki w drugą stronę, to już nie było szans cokolwiek zrobić.
Zależy jak się prze ten, bo jak idą
Aha,
Bo jak ona przez moje linki przeciął i latawiec przeszedł na drugą stronę i wyleciał po drugiej stronie.
naokoło,
A kogo wina była?
To samo
Nie wnikajmy.
Ty skaczesz i łapiesz swój latawiec.
idziesz górą, przekładasz sobie linki i daj.
No i chwilę, moment myślałem, że da się, ale linka, jedna, latawiec zaciskał na moją linkę, więc latawiec zaczął lecieć w bok już całkowicie zaraz pociągnął jedną i drugą osobę.
Tak.
Więc ja musiałem rzucić wtedy system.
Dobrze, to mamy dwa plusy. Trzecie pytanie.
Niemożliwości.
Hanys, dawaj pytanie.
Systemu wystarczająco szybko, to będą się kręcić wokół siebie, tak?
Pytanie dawaj.
Właśnie widziałem to na wodzie, jak Karol zrobił.
No dobrze, w takim razie w jakim, jaki kurs względem wiatru
Tak? Ile zakręcił?
Ile razy mu się zakręciło? No nie wiem, tak dwa, trzy razy.
pozwala nam zyskać wysokość?
Daj
Co jeszcze raz?
Dobrze. Ale prawego czy lewego halsu?
No, każdego.
Dobrze, dziękuję, brawo. Martyna, zapraszamy.
Idźcie tam na bok, żeby...
Czy ja mogę zacząć?
Gdzie są twoje oczy? Na pewno nie z tyłu.
Jeszcze raz!
Drugi plus, drugi plus za rozbawienie komisji.
No nie, jedno pytanie.
Jeszcze jedno pytanie. Martyna, brawo!
Zestresowana jest po prostu.
Dobra, ma, ma, ma jakieś ten? Początkujące, tak?
No od Kuby.
Od Kuby. Aha, no to to dobra.
Czy byłaś kiedyś na Kubie?
Kuba był na mnie chyba dwa razy.
Na wyspie!
Było na wyspę.
Chodziło mi o wyspę.
No nie tylko obok.
Ale dobra.
Może takie wynurzenia? Okej, okej.
Marta, my tak się nie poznaliśmy jeszcze, ale, ale ja też mam pytanie. Czy,
Chciałabyś?
czy e, wakeboarding pomaga przy e, nauce kitesurfingu?
No dzisiaj próbowałam i...
I jak myślisz?
No myślę, że pomaga trochę jednak.
Dobrze, pomaga. Nie utrudnia tej na pewno nauki.
Kurde, trzy razy wszyscy to
Dobrze, dobrze.
Dobra, masz
Hanys.
Tak, a więc wymień wszystkie elementy, z jakich składa się bar.
O,
O, teraz to ładnie. Tego nie było na wykładzie.
Nie, nie było w ogóle.
W ogóle nie było wykładu.
To przynajmniej pięć w takim razie, wersja lightowsza.
Malinki.
Cztery linki.
Malinki.
Masz zaliczone.
Malinki.
Malinki.
Malinki są.
Zaraz na Kubie malinki, co tu się dzieje?
Ja nie wiem, czy Kuba w ogóle powinien zadawać pytania. W takiej sytuacji.
Malinki, dobrze.
No to jeszcze cztery.
Co jeszcze ma?
Ma rączkę.
Ma rączkę.
Tak.
Rączkę ma.
Jak, jak się ta rączka nazywa?
Jedną, dwie?
Drążek.
Rączka w baru?
No bo bar po prostu.
No właśnie.
Dobrze. Co dalej?
No to jeszcze dwie, dwa elementy.
E, ma to zabezpieczenie chicken loopa.
To nie jest zabezpieczenie.
No,
W sensie chicken... Co?
no lupa.
Lupa.
Ale nie pałeczkę.
No, no, więc, więc co, jak to się nazywa?
Całego lupa.
Całego.
No tak to się nazywa właśnie, tak?
Ale to nie jest zabezpieczenie.
No system bezpieczeństwa, no.
System bezpieczeństwa. Tak. Numer?
Jest tam.
Y, jeden.
Dobrze.
No.
I?
No i co jeszcze? Jeszcze jedna ważna rzecz.
Mm,
No.
No coś z linkami.
No.
Pętelki i supełki.
A ty wymieniłaś tylko system bezpieczeństwa.
D.
A, D-Powera ma.
Ma, faktycznie ma D-Powera.
No.
No, super.
Naciągany, ale myślę, że taki.
Nie, naprawdę rewelacja.
Dobrze.
On tymi oczkami tak przypoczę.
Dobrze.
Y, jakiego byś wzięła kajta dla siebie?
Najmniejszego.
Na pewno nie trzynaście i pół.
Nie, na silny takie jak mieliście tam trzy dni temu.
Piątkę.
Bo mniejszych nie mamy.
Dobrze, a teraz powiedz mi, co oznacza ta piątka?
Ma pięć metrów.
pięć metrów.
Ale w jakim?
Nie.
Wszerz czy
Tak.
Poprzek czy
Czy w ogóle w głąb może?
Kwadratowy.
No.
Nie idź w głąb.